Cześć Wam, jesteśmy na pasieczysku pod lasem. Tymczasowe wylotki ze sturu duru. Robimy taki przeglądzik pozimowy pięciu uli w tym miejscu. Tam jest pojedełko, przywieźliśmy keramzyt i będziemy też wymieniać. Także pozostał nam jeden ul do przeglądu. Tu wszędzie mat matki są, jajeczka są, także się rozwijają ładnie. Susza ogólnie, masakryczna susza jest. W ogóle nic nie rośnie, facelia nie rośnie, nic nie rośnie. Także bida z deszczem. Człowiek czekał, aż sezon się skończy, to znaczy aż przyjdzie zima, aby odetchnąć. A tu nie mógł się doczekać tego harmideru, harmideru, harmidru w ulach. Miód na uszy, taki dźwięk fajny. A jak jeszcze wszystko ładnie jest w tych ulach. Potem jedziemy jeszcze na inne pasieczysko, tam będzie, tam jest sześć uli. I w tym roku robimy in, każdy ul pod daszkiem ma taki notesik. Robimy w inny sposób, bo zawsze te notatki giną, dosłownie giną. Także tu mamy, wszędzie krainki są. Jedziemy do momentu zawsze, gdy tu wrzucimy kratę odgrodową. O, ta rameczka już osuszona cała. Gdy tu ule przewoziliśmy, to wrzuciliśmy do pełna ramek, aby bardziej stabilnie było. Także odczekaliśmy tydzień czasu. O, tu jeszcze jest pokarm, pierzgi troszkę już przynosiły na kropu, troszkę wody. Wiadomo, że wody. O, następna rameczka cała z jedzeniem i pierzgi. O, z pyłkiem jeszcze chodzą. Pyłku pełno, tu też pyłeczek. Ale głośno tu jest. Chyba pod spodem są pszczoły.
Tu mamy też trochę jedzenia i pyłek u góry. Nakrop świeżutki jakiś noszą. O, tu, tu cała zawalona rameczka, także na pewno ciasta nie dostaną. Bo tu mają ładne zapasy, skądś sobie wynorały. Także w tym roku troszkę pewne zmiany robimy co do obsługi uli. Mianowicie tu to samo, pierzga, tu już czerw z tej strony,
No z tamtej też był.
a z tamtej też, no faktycznie, ale teraz tak się skupiam, są jajeczka, przecineczki. Także się rozglądamy za matką.
O, widzę. Bo będziecie też widzieć, jak ja widzę przecineczki.
Się rozglądamy za mamą. I w notesach jak zlokalizujemy mamę, to wpisujemy, czy oznakowana, czy nieoznakowana. I to notesy będą leżały cały sezon pod daszkiem. I na jesień po prostu będą zabrane do domu. No bo tak to się gubiliśmy w tych notatkach. To raz był taki zeszyt, to raz taki zeszyt. Potem na szybkiego gdzieś trzeba było jechać. Tu jest też czerw. Tu też, tu już się wygryzły pszczoły, widać. Zresztą było, jak podjechaliśmy, to był taki harmider przed ulami, że ho, ho. Spróbuję namierzyć matkę, ale jeszcze nie widzę. Ogólnie troszkę nisko te ule są, bo aż po plechach daje. Ała.
O, żółci się na szpytkach pyłek.
Mhm. Znalazły gdzieś ładny pożyteczek pyłku. No to są larwy w narożniku. Na dole przecinki. Tu, o, w tym narożniku, gdzie masz, no. Przypuszczam, że to będzie mama nieoznakowana. No pogoda przepiękna. Wiaterek ucichł. Pszczoły są spokojne. Będę musiał pierwszy ul otworzyć, bo tam są dwa zatwory. Tu też czerw. Czyli to już by była chyba czwarta czy piąta ramka z czerwiem. O, zawiało wiaterkiem troszkę. No, tu też wygryziony. No, sprzątają się. Są larwy. Także no, ładnie w siłę idzie ta rodzinka. Śmiem powiedzieć, że chyba trzeba będzie w środeczek coś dać.
O, tu już peł, o, ale jest zalana ta rameczka. Także no matki nie zlokalizowali, ale to co trzeba to jest. O, tu jest ciasto przyczepione. Podczas transportu wrzucaliśmy do środka, by nie były pod daszkiem. I takie efekty. Ale zostawię, nie będę wyciągał. Z tej rodzinki fajne odkłady by były. Coś czuję. Ta jest, ładnie w siłę wchodzi. Tę rameczkę wyrzucimy. Dobra, ja idę. Pierwszy ul otworzę. I przyniosę zatwór za chwilę. O, mamy zatwór. Taki kobiecy, nie? Tutaj, tu zamkniemy. Aha, teraz tam ten zatwór dosyć gruby. A może wejdzie? To ram...
Aha, tylko masz pszczoły.
Oho, to ramkę też zrobimy to delikatnie. I dwie rameczki za zatworem.
Jakiś komentarz.
Jakiś komentarz? Komentarz taki, że no papa się cieszy, jak jeszcze one są spokojne i widać, że jeszcze coś tam noszą, no to papa się cieszy, no. Także jeszcze zobaczymy, ale nie, tak zerknęliśmy na faceli, to nic nie rosło, ale jeszcze dogramy filmik na faceli, czy coś tu zeszło, albo na tym pierwszym polu, co było obsiane facelią.
Widzimy się wkrótce.
Tu mamy te pierwsze pole, co robiłem. Obsiany poplon, no brak deszczu, ale to ma też plusy swoje, spójrzcie. Ci, co mówili, że głupio robię. Zobaczcie.
Wszystko poschło to, co na wierzchu pozostało. Na pewno jakaś wyjdzie z ziemi, to tam bez dwóch zdań, nie? Ale normalnie to by już tu było zielono. Także no, czekamy za deszczami, czekamy, czekamy i czekamy. Bo tu jeszcze nic nie schodzi, gdzie niegdzie to widać, że zaczyna o trawa kiełkować. Ale ten poplon, co tu był wsiany, to cisza. Ale też z jednym rzeczy zrobiłem, bo mogłem ten poplon wymieszać, ale o, nie wiem, czy tu nie zaczyna wschodzić. Chociaż to mi nie wygląda. Tak po, raz po raz takie właśnie widać, czy to zielsko, czy co, ale no zobaczymy jeszcze. Jeszcze ma troszkę przymrozić, także opryskiwacza jeszcze nie napełniam wodą. O, co to będzie? To będzie zielsko jakieś pewnie. Muszę popatrzeć w internecie, jak wygląda ten poplon, co tu wysiałem. Tu coś też schodzi, o, to może być świeżutka. Tu też, o, no to będzie, to będzie poplonik. Tam też widzę wychodzi. Także się rusza poplonik. Ale deszcz, deszcz, deszcz. Dobra, widzimy się na faceli. O, i na tym polu to samo. Wszystko poschło. I tu jest wysiany nostrzyk z facelią i oczywiście cisza. Na razie cisza. O, tu ziarenka jakieś. No widzicie, popiół. Także nie ma co się spodziewać. Dobra. Na tym polu to za szybko nie urośnie, póki porządny deszcz spadnie. Jeszcze zobaczymy potem przy ulach następnych. O, a tu jest jednoroczny nostrzyk.